No witam, ja jestem Kompulik, a to jest tak jakby prolog do nowej serii. Gramy przy piwku Morrowind. Wszyscy się teraz jarają Skyrimem, może i słusznie, ale ja chcę wam pokazać, od czego to się zaczęło. No naturalnie no to jest część trzecia sagi, z tym, że Arena i Daggerfall, no jednak to już jest zupełnie inna epoka. A to jest pierwsza z tych gier, które naprawdę są no, na czasie. Nie jest ona tak duża jak Daggerfall, ze względu na to, że powierzchnia gry w Daggerfallu odpowiadała całym wyspom Wielkiej Brytanii i tamtym i przyległościom, z tym, że to było w większości losowe i tak dalej. No, ale nie można powiedzieć, że tutaj wyspa Vvardenfell jest mała, naprawdę. To też jest kawał terenu. No i myślę, że zaczniemy od nowej gry. To jest Morrowind złota edycja, w związku z czym są obydwa dodatki. No i zobaczymy, co na nas czeka. O, jakieś ładne intro. Tak. Okej, tak jak zwykle nie wiem, o co chodzi. Zostałem wysłany gdzieś w piździec. A. W sumie każda część The Elder Scrolls zaczyna się podobnie.
They have taken you from the Imperial City's prison. First by carriage and now by boat. To the east, to Morrowind.
Mam nadzieję, że napisy będzie widać.
Fear not, for I am watchful. You have been chosen.
Jej, jestem wybrańcem. Fajnie. Podejrzewam, że najlepiej będzie oglądać w 720p, żeby było widać napisy.
Wake up. Here. Why are you shaking? Are you okay? Wake up.
No, wake up, wake up. Okej.
Stand up. There you go. You were dreaming. What's your name?
Jak się nazywam? Dobre pytanie. A niech będzie Kompulik. A co?
Well, not even last night's storm could wake you.
Jej, dopłynęliśmy do Morrowind.
I heard them say we've reached Morrowind.
Pewnie nas wypuszczą.
I'm sure they'll let us go.
O, ktoś idzie. Ktoś idzie.
Quiet. Here comes the guard.
Widzę, że idzie strażnik.
This is where you get off. Come with me.
Come with me. Dobrze. Okej, wiem, jak się chodzi. To idziemy. Wiecie co? Przyciszę nieco muzykę. No jak ktoś ma dobre ucho, to wychwyci, że to jest ten sam motyw przewodni co w Skyrimie. Tak, we wszystkich trzech częściach, w trójce, czwórce i piątce jest ten sam motyw przewodni, delikatnie zmieniony, a tak naprawdę za każdym razem słucha się go inaczej. To tylko dowodzi, że jego twórca jest naprawdę geniuszem.
Get yourself up on deck and let's Keep this as civil as possible.
Okej, nie stawiaj oporu. Nie zamierzam stawiać oporu. Dobra, spacją się wszystko otwiera. I jesteśmy w Seyda Neen.
This is where they want you. Head down to the dock and he'll show you to the census office.
Tutaj wysiadam, zejdź na przystań, a żołnierz zaprowadzi cię do biura spisów. Okej. Hej, ziomal. To ty? Hej.
You finally arrived.
Nie wiemy jeszcze, skąd przybywasz.
Our records don't show from where.
A, i teraz można wybrać rasę. Generalnie mam pomysł na postać taką, że to będzie łucznik i mag jednocześnie, z tym, że no żeby nie był taka straszna noga, jak coś do niego podejdzie, to żeby jeszcze jakimś małym mieczem mógł się posługiwać. Może Bretoni mają duży bonus do magii. Na pewno nie chciałbym wyglądać jak Khajiit na przykład, czy jak kot, czy coś. Nie, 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 nie. Zdecydowanie jakiś człowiek. Nie, Nordem też bym wolał nie być. Myślę, że Breton będzie dobry, tylko... Nie, nie, zdecydowanie facet, tylko niech... Przede wszystkim włosy. No i nie mam zbyt wielkich wymagań. Generalnie chodzi o to, żeby nie był brzydszy ode mnie. No naprawdę, wolałbym chociaż w grze być w miarę. O, ten twarz będzie niezły. Jakieś kłaki takie sensowne, żeby jeszcze miał. Nie. No pokaż się tu. No dobra. Brzydki jesteś jak nieszczęście, ale i tak mniej ode mnie. Okej.
Great. I'm sure you'll fit right in.
Będę tu pasował. O proszę, jak miło.
Follow me up to the office and they'll finish your release.
Czy da się powiększyć te napisy? To byłoby bardzo miłe, ale się nie da. Opóźnienie opisów. No nie da się, no trudno. Mam nadzieję, że coś będzie widać, a jak nie, to będę gadał. Okej, idziemy do biura spisów. No, hej, ziomal. Co tu? Drewniane drzwi do biuro spisów i opodatkowania.
Head on in.
No już skarbówka, no kurczę, no. Ach. Okej. No cześć. No witam.
Ah, yes, we You'll have to be recorded before you're officially released.
Czekaliśmy na ciebie przed oficjalnym zwolnieniem. Musimy cię wpisać do ksiąg.
There are a few ways we can do this, and the choice is yours.
Tak, na kilka sposobów wybór należy do ciebie. Odpowiedz na pytania, podaj informacje, wypełnij dokumenty, tworzę nową klasę. Stworzę nową klasę. Specjalizacja. Raczej. Moment. Spryt. Myślę, że magia. Powiedzmy, że magia. Tak. Bo nie ma czegoś takiego jak łucznik, jest taki bardziej złodziejowaty. Złodziejowatego to ja nie chcę. Ulubione współczynniki. Celność, czy coś w ten deseń. Moment. Zwinność, unikanie zadania, efekt. Nie, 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 nie.
Okej, moment, siła. Walka w zwarciu, to nie. Inteligencja jest do many, siła woli, odporność na magię, maksymalna kondycja, to nie. Zwinność, unikanie i zadawanie ciosów. Myślę, że zwinność i inteligencja, tak, to będzie niezłe. Umiejętności główne, na pewno coś z łukiem. Tak, strzelać z łuku i kuszy, celność, ewidentnie. Oprócz tego jakieś czary, tak, ewidentnie. Zaklinanie. Wolałbym coś takiego, co zatrzymuje, czy coś w ten deseń. Na pewno będzie zniszczenie, tak. Zniszczenie zawsze taki fireballem przypieprzyć to się przyda. Oślepienie, światło, paraliż, o, iluzja. Ciężki pancerz, nie. Coś... Wytrzymałe lub stosunkowo wytrzymałe zbroje, kolcze, łuskowe, kościane. Nie ma lekkiej zbroi. Jest lekki pancerz. Szklany pancerz? O, to tak brzmi trochę głupio. Ale na pewno mniejsze minusy będą Dobra, do czarowania i takich tam. Broń obuchowa, nie. Coś w rodzaju jakiegoś krótkiego miecza? Coś w ten deseń. Krótkie ostrze. Sztylet, wakizashi, tanto i krótki miecz. Nada się. Umiejętności dodatkowe. Wezmę sobie średni pancerz, wezmę sobie... O, atletyka się przyda, to się łatwo nabija. Dalej. Przywołanie. W sumie mogę sobie wziąć. Zabezpieczenia. No nie wiem. Nie wydaje mi się. Handel też raczej nie. Retoryka odpada. Czy walka z tarczą? No jak będę biegał z łukiem, to tarcza nie bardzo. Ale jakaś alchemia może. Nie. Handel? Cholera, no kto by pomyślał. Dobra, wezmę sobie długie ostrze. O, katana to fajna sprawa. I zaklinanie. Nie wiem. Nie, raczej nie zaklinanie, jeśli już to przywołanie. Chyba że już przywołanie miałem. Okej. Poszukiwacz przygód, a niech zostanie poszukiwacz przygód.
Very good. The letter that Seated, you mentioned you were born under a certain sign.
Muszę jeszcze wybrać znak zodiaku.
Would that be?
Moment. Myślę, że to będzie coś fajnego. Wieża, co daje wieża? Wykrycie zwierzęta, wykrycie zaklętych przedmiotów, wykrycie kluczy i otwarcie 50 punktów na dotyk, czyli muszę podejść do czegoś, żeby to otworzyć. To będzie genialne. Wtedy nie potrzebuję praktycznie żadnych kluczy ani innych cudów. Tak, wieża jest dobra. Okej.
Interesting. Now, before I stamp these papers, make sure this information is correct.
Ciekawe. Przejrzyj te dane jeszcze raz. No dobra, przejrzę. Tak, Kompulik, Breton, poszukiwacz przygód, znak zodiaku, wieża, okej. HP-ków tyle co nic, many trochę więcej. Generalnie jestem piczką jak na razie, ale to nic. Premia do many, odporność na magię, smocza łuska, co to jest? Tarcza, o, fajnie. Okej, celność 30, dobra jest. A, ha, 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 zaraz inteligencję bym sobie zmienił. Ajajajaj, klasa... A, musiałbym od nowa? Nie, nie musiałbym. To zamiast inteligencji sobie wezmę siłę woli. O. I teraz jest fajnie. Tak, celność jest ze zwinności, super. O, i teraz jest gitara. Mam trochę mniej many, ale siłę woli mam dużo. O, fajno. Myślę, że okej. Zniszczenie ze siły woli, a zaklinanie z inteligencji. No, zaklinał nie będę jakoś, przywoływanie też trudno. Okej. Dobrze. Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby wyświetlić interfejs na ekranie.
Show your papers to the captain when you exit to get your release fee.
Okej. Dobra. Pokaż, aby przeczytać dokumenty, naciśnij spację, patrząc na nie. Tak, tak, tak. Srutu, tu, dobra. 16 ostatniego siewu, coś tam. A trzeciej ery, chyba 400. Dobra, whatever. Wróć. Okej. Jak się to wszystko zamyka? Aha. Co? A, zabierz? Zabierz. Okej. Co mam na sobie? Zwykłą koszulę, zwykłe buty, zwykłe spodnie i mam przy sobie dokumenty. No naprawdę. Co?
Continue through to the next building and talk to Sellus Gravius.
Dobra, mam przejść dalej. No dobra. Czyżby to już się zaczynała moja przygoda? Pewnie jeszcze nie, więc pora poznać podstawy walki. Podnieś leżący na stole sztylet. To jest sztylet? Nie, to jest nóż. Amatorski wytrych? Ja sobie pożyczę. No nie mówcie, że... A, tu jest sztylet. Wiadomość dla Hriskara jakiegoś, dobra. Aha, okej. Chrzanić. I co?
Żelazny sztylet. O, super. Wciśnij E. Co mam wcisnąć? A, F. O, nieźle. Dobra. A, nie mogę się przyzwyczaić do tego. Mogę tu coś ukraść? O, mam wytrych. Nieudane, nieudane. No użyj tego wytrycha, cholero, no. Zaraz mi się wytrych zepsuje. O! Udało się! O, kasa. Haha, zgarniamy wszystko. No tak, udało mi się kasę wyrzucić. Jajo kwama jakieś. A dobra, zgarniam wszystko. Później się sprzeda. No nie no, butelek kradnie będę. Gwiazdy, coś tam, coś tam, coś tam. Jajo. Dobra. Okej. Bierzemy z powrotem sztylecik. Tu mam iść? Chyba tu. O, mam dostęp do ekranu mapy. Strasznie mała ta mapa. Da się ją powiększyć? Byłem bardzo wdzięczny. No, strasznie, no to... Masakra. O, a jakbym sobie tak zrobił? O, to ja rozumiem. A, zajrzyj do beczki, zapomniałem. Okej. O, magiczny pierścionek, który przywraca życie. Kradniemy. Znajdziesz wszystkie moce, magiczne przedmioty, srutu, to. Dobra, dobra, luz. O, jest okienko magii, mam zdobiony pierścień. Fantastycznie, naprawdę. O, przywołanie zjawy przodka. 21 many zjada, czyli mnie stać i szansa na udanie się czaru 69%. Dobra, idziemy stąd. Użyj spacji, żeby porozmawiać z kapitanem. Cześć, pajacu. Coś o sobie, dobra, Morrowind. Obowiązki. O, dostałem raz, dwa... Aha. Uaktualniono dziennik, będę musiał sprawdzić. Mam się udać do Balmory, do gościa, który się nazywa Caius Cosades. Okej, i mam mu służyć jak samemu cesarzowi. O, nie szalej, kolego. Aż taki to ja fajny nie jestem. A ten Uriel Septim jest cesarzem. Dobra, coś się dowiedziałem, wychodzimy.
J jest mój dziennik. Okej. Opcje. O, misję. O, zgłosić się do Caiusa Cosadesa. Okej. Okej, zamknij. Czy mogę jakąś tą... O, świat. Okej, tak wygląda wyspa Vvardenfell. Jest na razie, jak sobie można... Nie, nie można sobie przybliżyć chyba. Odkryłem, tu jest taki maleńki kwadracik, czyli tu jest naprawdę masa terenu. Ale okej, do tego jeszcze wrócimy. Na razie okolica. I myślę, że na tym zakończymy ten prolog, że tak to nazwę. A już następnym razem zajmiemy się zrobieniem paru questów tutaj w Seyda Neen. Także na razie to tyle. Ja jestem Kompulik, to był prolog serii Gramy przy piwku Morrowind. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć.